Cześć, z tej strony Karolina z Kryptokancelarii. Jesteśmy na wrocławskim rynku i pytamy Was, ile kosztuje bitcoin. Kurs bitcoina na dziś, czyli 9 grudnia, wynosi 396 401 zł. Ile obecnie według Ciebie aktualnie wynosi kurs bitcoina na dzień dzisiejszy?
Moim zdaniem na dzień dzisiejszy wynosi Bitcoin 386 tysięcy złotych.
Super, jest to prawidłowa odpowiedź. Gratulacje. Inwestowałeś już kiedyś na jakichś giełdach?
Próbowałem.
Na jakich?
XTB.
Okej. Więc moje pytanie. Ile obecnie według Ciebie wynosi bitcoin? Możesz pomylić się o 10 tysięcy złotych.
123 tysiące.
Niestety nie. Ile obecnie według Ciebie wynosi kurs bitcoina? Możesz pomylić się o 10 tysięcy złotych.
O 10 tysięcy złotych? 390 tysięcy złotych.
Super, jest to prawidłowa odpowiedź. Obecnie kurs wynosi 396 401 zł. Gratulacje.
Dziękuję.
Super. Wrocławski rynek dzień drugi. Obecnie cena bitcoina wynosi 425,5 tysiąca. Inwestowałeś już kiedyś?
Tak, aktualnie nie w kryptowaluty, ale siedzę w CD Projekcie.
Okej. To moje pytanie. Ile aktualnie według Ciebie kosztuje bitcoin? Możesz się pomylić o 10 tysięcy złotych.
Myślę, że tak 254 tysiące.
Niestety nie. Okej, to inwestowałeś już kiedyś na jakiejś giełdzie?
Tak, jestem aktywnym graczem.
Okej. Moje pytanie. Ile obecnie według Ciebie kosztuje bitcoin? Możesz pomylić się o 10 tysięcy złotych.
Tak jak mówię, jestem na bieżąco, więc Bitcoin kosztuje około 105 tysięcy dolarów, czyli 420 paru tysięcy złotych.
Super, prawidłowa odpowiedź.